Dzisiaj dzień dobry, będziemy dać imię na królika nic. Dobra, dzisiaj będziemy dać imię. Dobra, dzisiaj daliśmy imię. Za długo czasu. Trwało to godzinę, ale mi robiliśmy pauzę na video i to tak się trwało. To jest królik Kevin. Cześć, ja jestem Kevin. Cześć, ja jestem... Cześć, ja jestem Kevin. Ja jestem... Ba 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 boys. Ba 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 boys. Ba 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 boys. Ba boys. Ba boys. Questo è Bao Boys. Wiem, że mam na to talent tańczyć i mieć coś wspólnego z tym. Prawda, dzidziusiu? Tak. Nie, ty miałeś spray włożony na dzisiaj. Twoje lekarstwo nie włożyłeś. Dobra. È ora di diventare umano. Oh. Dobra, dzisiaj będzie. Kopnąłem sobie w jaja. Dzień dobry. Octonos, Octonos, Octonos. Dzień dobry, dzisiaj będzie... Dzień dobry, dzisiaj Actioneus Benio dzisiaj kopnął w jaja. Benio dzisiaj kopnął w jaja.
Fajnie on się kopnął tak w jaja, że aż krew mu leciało. Wiecie dlaczego? Bo ja jestem nic, królik nie. Ja jestem taki królik. Królik. Nie jestem królik, tylko jestem Kevin. Nie, ja jestem Ke, Ke, Kevin. Jestem Kevin, Ke, Ke, Kevin. Jestem Kevin. He, he. Przepraszam. Przepraszam. Chodź tutaj trochę. Łe. Nie, bo spadnę. Więc tutaj muszę położyć się, bo spadnę. Actioneus, Actioneus, Actioneus. Kto strzelił piłkę? Przepraszam. Kto strzelił piłkę? Och, widziałeś ten, kto strzelił? Actioneus. Dobra, dzień dobry, ja jestem Kevin. I ja jestem Boben. Albo Benboys, nie wiem. Dzisiaj będziemy gadać o Actioneusa. Widzicie Actioneus? Ktoś mu bije w taką piłkę. Tak. Kto mnie bił? <clears throat> Dobra, przepraszam, ale mam sąsiadów Actioneusów. Mamy taką samą piłkę, co oni tak ją biją. Żartuję, my jesteśmy Actioneusami i tak robimy specjalnie, żeby was ukryć naszą prawdę. Ale dzisiaj on złapał lekarstwa, nie? Zobacz. Nie, nie będziemy zobaczyć naszego wideo. O, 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 o. Yeah. Dobry dzień dobry, ja jestem Skierc. Dobry dzień dobry, ja jestem Skierc. Kulka Widama poszła. Kulka Widamana poszła. Chyba złapał lekarstwo, bo widzę go z lekarstwem.
Dobra, dzień dobry, ja jestem Benio i do widzenia.